Pochodzenie rasy Lirian, ludzi. Materiał z kanału Swaruu Official, opublikowany siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Witam ponownie, dziękuję za dołączenie do mnie. Jestem Mari Swaruu. Poniższe informacje publikowane są wyłącznie w celach rozrywkowych. Możecie potraktować je jako fantastykę naukową lub jakkolwiek chcecie, ale kto ma oczy, będzie widzieć. Proszę, zrozumcie, że muszę powiedzieć te słowa, aby YouTube nie zrozumiał mnie błędnie. Zanim przejdę do nowych tematów, chciałabym zarysować niektóre z najważniejszych podstawowych koncepcji potrzebnych do zrozumienia tego, co będzie dalej. W późniejszym czasie te koncepcje także zostaną rozwinięte. Ludzie mają tendencję do rozkładania wszystkiego, co istnieje, na małe kawałki, które są łatwiejsze do zrozumienia i wyjaśnienia. Fragmentują to, co chcą badać i analizować, i z tego punktu próbują wyjaśniać całość. Jest to strategia myślenia właściwa wszystkim istotom myślącym, które jako istoty organiczne przez ramy własnego postrzegania będą jednocześnie ograniczać rezultaty swoich prób zrozumienia czegokolwiek do swoich osobistych granic jako jednostek. Dlatego im większa świadomość i zrozumienie ma dana jednostka, tym większe będą jej ramy percepcji, a dzięki temu dokładniej zrozumie świat, w którym żyje, świat, który ją otacza i wszystko inne, co próbuje pojąć. Ten fakt, czy też problem jest bardzo widoczny w przypadku nauki ziemskiej. Stosowany przez człowieka system analizy zwany metodą naukową jest potwierdzalny jedynie w obrębie wcześniej określonych ram rozumienia i nie jest w stanie wyjaśnić tego, co nadal pozostaje poza tym sposobem myślenia. Ramy percepcyjne metody naukowej zależą bowiem bezpośrednio od ludzi, którzy jej używają. Są one zależne od ich systemu przekonań i wartości, czyli tego, co zgodnie z umową postrzegają oni jako rzeczywiste lub nierzeczywiste, jako możliwe lub jako niemożliwe. Wtedy same ramy rozumienia i poprawności ich nauki będą ograniczone do systemu przekonań uzgodnionego i utrzymywanego przez naukowców, którzy go stosują. W przypadku Ziemi jest to coś, co nazywamy systemem wierzeń i porozumień tworzących ziemski matrix, gdzie system przekonań i wniosków wywodzący się z jego metod naukowych ma zastosowanie jedynie w obrębie tegoż matrixa.
Nie można go natomiast zastosować do tego, co jest poza nim, ponieważ ludzie na Ziemi nie wierzą nawet, że coś takiego istnieje, a więc tym bardziej nie są w stanie tego zrozumieć. Innymi słowy, metoda naukowa tworzy samowystarczalny i samopotwierdzający się system, który nie odzwierciedla wszystkiego, co istnieje, ponieważ może potwierdzać jedynie to, co mieści się w ramach umów tworzących ziemski Matrix, któremu nauka jest podporządkowana. A to, czy zestaw umów tworzących ziemski Matrix rozszerzy się, czy nie, zależy od grupy ludzkich i nieludzkich istot zwanych kontrolerami Ziemi, które nie pozwalają na ekspansję świadomości niezbędną do zrozumienia koncepcji i prawd, które są poza tym, czego sobie życzą. I chcą, żeby tak było, dla celów kontroli i eksploatacji ziemskiej populacji. A ich głównym sposobem na osiągnięcie tego celu jest stosowanie instytucjonalnej kontroli, która określa, co jest prawdziwe, a co nie, co jest możliwe, a co nie. Idąc dalej. Z perspektywy wiedzy pozaziemskiej faktem jest, że ludzie nie rozwinęli się na Ziemi w sposób opisany przez darwinowską teorię ewolucji gatunków, ponieważ ludzie jako genetycznie zdefiniowany gatunek żyją także na niezliczonych innych planetach. Mamy dowody na istnienie co najmniej czterystu tysięcy cywilizacji o wyraźnie ludzkich cechach tylko w tym kwadrancie galaktyki. To jest ogromnie dużo ludzi. To prawda, że istnieje wiele różnic pomiędzy wariantami istot ludzkich zamieszkującymi kosmos. Niektóre z nich wyglądają bardziej ludzko niż inne, ale wszystkie mają ten sam wyraźny ludzki kształt. Wiele z tych cywilizacji to istoty o dokładnym wyglądzie i genetyce ziemskich ludzi. Różnice są jedynie drobnymi, a czasem ważnymi markerami genetycznymi. Jednak ubrani w parę jeansów i t-shirt wyglądają tak zwyczajnie jak każdy inny człowiek na Ziemi. Posiadając tę samą morfologię, gatunki te przystosowały otaczający je świat do wspólnych, specyficznych potrzeb wszystkich ludzkich ciał, co niesie ze sobą również sposób myślenia i rozumowania bardzo podobny do tego, jaki posiadają ziemscy ludzie. Wiele rzeczy we wszystkich tych cywilizacjach jest wspólnych z tym, co ludzie mają na Ziemi. Ten sam sposób myślenia pociąga za sobą podobne ubrania, buty, gadżety i tak dalej. Krzesło jest krzesłem i pozostanie krzesłem tak samo na Ziemi, jak i na Alfa Centauri.
Powszechne rozumienie wśród pozaziemskich ludzkich cywilizacji jest takie, że ludzie ogólnie, jako rasa, pochodzą z planet krążących wokół gwiazdy Vega w konstelacji Lira i z tego powodu cała grupa ludzkich ras w kosmosie nazywana jest rasami liriańskimi. Stamtąd migrowały one do różnych systemów słonecznych w tym kwadrancie galaktyki w wydarzeniu znanym jako Wielka Ekspansja, które samo w sobie jest częścią tak zwanych Wojen Oriona. Jednakże ludzie jako gatunek istnieli również przed tymi wydarzeniami. I mamy także dowody na to, że w tym samym czasie, gdy mieszkali wokół Wegi, zasiedlali także wiele innych miejsc i planet. Jest to jednak bardzo trudne do obliczenia, ponieważ czas sam w sobie jest bardzo elastyczny, gdy znajduje się poza ustalonym kontekstem, takim jak postrzeganie prędkości upływu czasu na tej czy innej konkretnej planecie. Nie ma bowiem jednej wspólnej umowy co do postrzegania prędkości i stałości upływu czasu. Prawdą też jest, że istnieje pewien stopień sztucznych zmian genetycznych u ludzi na Ziemi. Jednak według wiedzy Taygetan i Swarunian zostało to zrobione przynajmniej w większości poprzez użycie wobec ludzkiej populacji kontroli umysłów i kontroli postrzegania. Dlatego też jest to indywidualnie odwracalne jako konsekwencja rozszerzania się świadomości danej osoby. W rozumieniu Taygetan i Swarunian istoty ludzkie jako gatunek, podobnie jak wszystkie inne gatunki roślin i zwierząt, istniały zawsze i są częścią samej ekspresji wszechświata. Wszystkie one są samym wszechświatem, z różnymi wariantami każdego gatunku dostosowanymi do konkretnych miejsc, w których żyją, z uwzględnieniem warunków klimatycznych, ogólnych i wielu innych rzeczy. Koncepcja nieistnienia czasu. Czas jako taki jest względny, zależy jedynie od świadomości, która go postrzega i jest tylko iluzją. Dlatego wszechświat istniał zawsze, nigdy nie miał początku i nigdy nie będzie miał końca. To ostatnie jest koncepcją bardzo trudną do zrozumienia dla przeciętnego człowieka na Ziemi, a jeszcze trudniejszą dla jego naukowców, ponieważ są oni całkowicie podporządkowani ustaleniom ziemskiego Matrixa. Innymi słowy, są zanurzeni w swoich własnych, samowystarczalnych i samopotwierdzających się systemach przekonań oraz we własnym doświadczaniu empirycznym, które pokazuje im, że wszystkie rzeczy rodzą się, żyją i ostatecznie umierają.
Kończy się to tym, że naukowcy ci przekładają swoje idee i koncepcje także na szerszą rzeczywistość wszechświata. Ta jednak podąża za dynamiką, do której jest im tak daleko, że nawet nie zaczynają rozwijać zdolności do jej zrozumienia. Zjawisko to jest bezpośrednim odzwierciedleniem pychy i egocentryzmu ziemskich ludzi, ich myślenia, że posiadają zdolność do zrozumienia wszystkiego, do zrozumienia całości oraz myślenia, że są centrum wszechświata oraz że są jedynymi myślącymi i czującymi istotami w całym istnieniu. W skrócie i podsumowując, istoty ludzkie jako takie są obecne co najmniej w całym tym kwadrancie galaktyki. Żyją w niezliczonych innych miejscach poza Ziemią i są częścią samej esencji wszechświata. Dziękuję za wysłuchanie. Z całą moją miłością i ogromnym uściskiem. Mari Swaruu. Zrealizowano dla Agencji Kosmicznej. Tłumaczyła Agnieszka, czytał Dariusz.